Kaczki, woda, las, piękne okoliczności przyrody niepowtarzalnej z gałęzią w tle. I takie miejsce i taki czas można by uwiecznić. Najlepiej za pomocą aparatu fotograficznego. Ale co wybrać? Kompakt, który jest tani, mały i nie daje takiej funkcjonalności jak lustrzanka, czy właśnie wybrać lustrzankę, ale jest droga, jest ciężka, jakiś plecak by się przydał. No właśnie, co wybrać? A może sięgnąć po bezlusterkowca? Od miesiąca dostępny jest w Polsce Lumix GF6, piąta generacja bezlusterkowców od Panasonica. Warto wspomnieć, że to jest szóstka, ale piąta generacja, ponieważ Japończycy nie lubią liczby 4, jest dla nich pechowa, dlatego GF4 nigdy się nie pojawił. Do tego mamy do dyspozycji matrycę 16-megapikselową Live MOS Micro 4x3. Mówiąc szczerze, jest ona bardzo podobna do tego używanego w bardziej zaawansowanym aparacie jak GX1. Z pozostałych parametrów warto wspomnieć o czułości. Mamy tutaj ISO od 160 aż do 25 600. Niestety są pewne niuanse związane z tą bardzo wysoką czułością. Poza możliwością kręcenia filmów w jakości Full HD mamy także szybki autofokus, uchylny ekran. Do tego możemy także robić zdjęcia, bo mamy mnogość, drodzy Państwo, cyfrowych filtrów efektowych. Do tego do dyspozycji automatyczny tryb panoramy, no mnóstwo tego wszystkiego. A do tego obiektyw 14 do 42 mm. Lumix GF6 charakteryzuje się niedużymi rozmiarami, no i stosunkowo niewielką wagą. W porównaniu do swojego poprzednika jego korpus jest nieco lżejszy i niższy, natomiast odrobinę szerszy i głębszy. Z pewnością to może zachęcić wielu fanów niewielkich rozmiarów bezlusterkowców do kupienia właśnie tego modelu. Obudowę wykonano głównie z tworzyw sztucznych. Przedni i tylną część pokrywają aluminiowe panele. Jakość wykonania aparatu nie budzi większych zastrzeżeń, chociaż tutaj są pewne elementy, jak ta imitacja skóry, która także jest plastikowa. Panasonic GF6 jest zasilany akumulatorem litowo-jonowym o napięciu 7,2 V i pojemności 1025 mAh. To według producenta pozwala zrobić aż 340 zdjęć. Mamy tutaj także gniazdo karty pamięci. Mamy do dyspozycji SD, SDHC oraz SDXC. Po prawej stronie znajdują się gniazda. Mamy wejście mini HDMI typu C oraz wielofunkcyjne złącze USB. Ci, którzy nie chcą być jakimiś wielkimi wyjadaczami w świecie fotografów, zawsze mogą użyć tego przycisku, czyli inteligentnego automatu. Nie musimy się martwić ani przesłoną, ani migawką, ani czułością. Wystarczy nacisnąć guzik i zrobić zdjęcie. Do tego mamy także dedykowany przycisk do robienia filmów i ta funkcja nagrywania może przydać się w różnych sytuacjach. W radiu z Jelonkiem.
Na imprezie. WPL! WPL! I nawet w pubie. Ale jak widzieliście, nagrywanie bezlusterkowcem jest jednak trochę skomplikowane. To wszystko się majta, niełatwo to utrzymać. Faktycznie jest dźwięk stereo, chociaż tyle dobrego. Trzeba także wspomnieć o bardzo funkcjonalnym dotykowym wyświetlaczu, który naprawdę robi potężną robotę, wyświetla tutaj wszystkie potrzebne informacje. Możemy także zmieniać parametry, jest tego naprawdę bardzo dużo. Oprócz oczywiście przycisków, które bez wątpienia nam się przydadzą, to także możemy decydować o tym, jakie zdjęcia będziemy robić, czy jakie funkcje będą ustawione za pomocą właśnie dotyku. Jeśli chcemy sobie zrobić tak zwaną sweet focie, to na pewno się przyda co po niektórym. Zamykamy, obracamy i widzimy siebie! Ła! Zabawa pełna, proszę bardzo! Prokopowicz robi sobie zdjęcie. O, tu ostrość. O, właśnie, ostrość możemy zawsze ustawić sobie za pomocą palucha. I robimy zdjęcie, proszę bardzo. Jeszcze odlicza czas, żeby nie było żadnych problemów, że nie zdążymy zrobić dzióbka, prawda? Bardzo ciekawy bezlusterkowiec. Niestety są pewne minusy, pewne niuanse. Słaby zakres tonalny, mamy także dosyć wysokie szumy powyżej ISO 3200, jest brak stabilizacji matrycy, no ale nie można oczekiwać nie wiadomo czego. Wspomniałem na samym początku, że jest niewielki, natomiast warto wspomnieć o tym, że to tego jest zasługa, że on jest niewielki, czyli obiektywu, który ma 14-42, natomiast kiedy dostarczymy i podłączymy do niego 14-140 mm, to już aż taki mały niestety nie będzie. I to już rodzi pewne wątpliwości, czy to faktycznie jest jeden z najmniejszych bezlusterkowców dostępnych obecnie na rynku. No ma swoje minusy, niestety, ale ma też sporo plusów, nawet więcej plusów niż minusów. Kosztuje 2800 zł, czyli tyle co średniej klasy, nawet może słabej klasy lustrzanka i bardzo dobry kompakt. Więc jest to coś pomiędzy, tak jak zresztą rzecze nazwa bezlusterkowiec. Lumix GF6, 2800 zł. Ja bym się skusił, a poza tym robi naprawdę niezłe zdjęcia. Uśmiech.
Antyradio!